Witajcie wszyscy, witajcie wszystkie osoby, które zaglądają na mój kanał. Bardzo mi miło Was tu gościć. Ja mam na imię Aleksandra i ten kanał jest ważnym kawałkiem mojego życia. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze się tu czujecie. Dziękuję Wam za wszystkie kontakty od Was, dziękuję za listy, za zaufanie, którym mnie obdarzacie, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie polecenia, za wszystkie szery, za wszystkie subskrypcje. To jest dla mnie bardzo, bardzo cenne. Bardziej niż jestem w stanie wyrazić, więc po prostu dziękuję. Idzie listopad, więc widzimy się w czytaniach dla znaków na listopad. Jak zwykle polecam, żeby obejrzeć nie tylko swój znak słoneczny, ale też sprawdzić, gdzie się ma ascendent, gdzie macie księżyc i inne planety osobiste, Wenus, Marsa, Merkurego i obejrzeć sobie też właśnie te znaki, które są u Was obstawione w horoskopie, nie tylko Słońce, bo tam też mogą być jakieś ważne kawałki informacji. Do końca roku zostały 2 miesiące i to już jest ten czas, kiedy zaczynam robić czytania roczne. Nie tylko na kanał, mam nadzieję, że się z nimi uwinę przed końcem <laughs> roku, nie tak jak w zeszłym roku, że one chyba do końca stycznia je robiłam. Ale też czytania na przyszły rok osobiste. Jeżeli chcecie je dostać przed świętami Bożego Narodzenia, to to może być dobry moment, żeby o tym pomyśleć, dlatego że ten czas przed świętami jest bardzo, bardzo gorący i po prostu wiem już z doświadczenia, że nie zawsze się zdążę z tym uwinąć przed końcem roku. Także jeżeli macie ochotę na takie czytanie, to zachęcam do kontaktu już teraz. Jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie czytań rocznych, jak one mają wyglądać, czy to ma być rozkład celowy, czy to ma być rozkład na domy astrologiczne, czy to ma być rozkład na miesiące, bo robiłam bardzo różne rodzaje czytań rocznych, to dajcie mi znać. A może macie jeszcze jakiś inny pomysł. Ja jestem bardzo otwarta na propozycje w tej chwili. Również jeśli chodzi o talie używane w czytaniach, możecie do mnie pisać. Na przykład wiem, że czytanie dla bliźniąt na listopad zrobię talią chryzalis, bo ktoś mnie o to poprosił. I czemu nie? Tak? Jeżeli jest taka potrzeba, to czemu nie? Wiem, że ja mam swoje ulubione talie, z którymi lubię pracować, ale przecież to nie wyklucza używania innych, zwłaszcza że powoli się ich robi tak dużo, że ja o niektórych po prostu zapominam i potem patrzę, o Boże, przecież to jest taka fajna talia, czemu ja jej nie używam? Także piszcie, piszcie w komentarzach swoje sugestie. Talie, których będę używać w tym miesiącu, będą wyszczególnione w opisie. Pewnie będzie ich kilka, zwłaszcza że chcę zrobić dla różnych znaków różnymi taliami, będę robić czytania.
Jeśli chodzi o zawartość inną niż czytania tarotowe, to naprawdę, naprawdę mam już właściwie gotowe dwie afirmacje do wrzucenia na kanał. I myślę, że to jest kwestia tygodnia, dwóch, kiedy je wrzucę. Naprawdę, ja wiem, że już parę razy to mówiłam, <laughs> ale ja czasami tak mam z rzeczami, które z jakiegoś powodu wydają mi się ważne, że na przykład długo się waham albo mam wątpliwości i muszę poczuć, że to jest gotowe do pokazania. No i w tym wypadku mam bardzo duże taką barierę wejścia, czuję, ale myślę, że ona już jest pokonana tak naprawdę. Teraz to już tylko tam jakieś szlify i drobnostki są do zrobienia. Więc po tym, jak skończę czytania miesięczne, możecie się spodziewać właśnie dwóch afirmacji. Plus dostałam sugestię, żeby zrobić czytanie typu wybierz kartę, takie jak było na miłość i dla par, i dla singli, żeby teraz je zrobić pod kątem finansowym. I uważam, że to bardzo fajny pomysł i tego też się możecie w listopadzie na kanale spodziewać. No dobrze, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Widzimy się w czytaniach dla znaków i jeszcze wszystkiego najlepszego dla wszystkich skorpionów, które teraz będą miały urodziny. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Witajcie raki. To jest czytanie dla Was na listopad 2019 roku. Tak. <laughs> Staram się zrobić wszystkie czytania dzisiaj pozostałe. Jakoś ten czas strasznie szybko leci. Modern Spellcaster's Tarot używany do czytania. W intencji najwyższego dobra wszystkich osób, które to oglądają, bardzo proszę o prowadzenie w tym czytaniu dla raka na listopad 2019 roku. O wielka miłości, o wielki wszechświecie. Co jest dla Was w listopadzie? Co się pokazuje dla raków w listopadzie? Tak, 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 tak i tak. I potem jeszcze dojdą karty wyroczni. Najpierw zajrzymy sobie pod spód talii, żeby zobaczyć, jaka jest energia tła. I u Was to są dwa kielichy, które mówią o partnerstwie, miłości, rozpoznaniu siebie w innym człowieku albo w ogóle w czymś innym i rozpoznaniu innego w sobie, wszelkiego rodzaju umowy, współpracę.
Łączenie rzeczy, które nie są do siebie podobne, ale są komplementarne. To jest tutaj ciekawe. Dopiero teraz to zauważyłam. Jak ich szaty i pasy wzajemnie się uzupełniają, tak? Tak jakby szły na zakładkę. O to właśnie chodzi w komplementarności. Nie chodzi o podobieństwo, chodzi o to, żeby tam, gdzie my mamy dziurę, ktoś miał górę. Żeby tam, gdzie my mamy brak, ktoś miał nadmiar. I żeby to pięknie wyrównać. Więc mamy tą Wenus w raku tutaj, na znak, że energia jest obecna. Jakie jest serce tego czytania? Główny temat. 8 mieczy, a więc jakieś niewidzenie. Niewidzenie dokładnie tego, co jest. Poczucie spętania, które jest tylko poczuciem, które nie jest rzeczywiste, natomiast może się takim wydawać. Jest to też niemożność zobaczenia sytuacji taka, jaka jest naprawdę, co może być potencjalnie niebezpieczne. Najczęściej jest to samoograniczająca się energia, znaczy samoograniczająca was, tak? Która nie pozwala korzystać w pełni z potencjału, jaki daje wszechświat, bo coś nam się wydaje, bo nasz procesor, nasz umysł nie widzi wyraźnie, nie widzi tak, jak jest, tylko widzi przez pryzmat pewnie jakichś swoich lęków, wgranych programów. I co my z tym będziemy robić? Zobaczmy, co się dzieje teraz. Jest niezdecydowanie, jest poczucie, że może bym się mogła ruszyć, ale niekoniecznie chcę. Ciekawe w tej karcie, w dwóch buławach tutaj akurat w tej talii jest to, że ta osoba zamiast się rozwiązać, woli słuchać ptaszka, więc jest tu jakaś dystrakcja, też mam wrażenie. Możliwe, że z zewnątrz przychodzi do was jakiś sygnał, który na tyle was absorbuje lub mami, że nie możecie ruszyć do przodu, bo jesteście nim jakoś tam uwiedzeni, zainteresowani. Co samo w sobie nie musi być złe, tak? Bo może ten sygnał ma coś ważnego do powiedzenia. Może potrzebujecie jakoś się zrównoważyć, dopowiedzieć sobie z zewnątrz, jak wygląda sytuacja. Tak? Czyli na razie jest taki trochę bezruch. To jest zawsze karta mówiąca o może nie przemyśleniu, ale co najmniej dwóch różnych sposobach działania. Zastanawianiu się, który jest najlepszy. To jest karta oceny sytuacji i tego, jak najlepiej dojść gdzieś tam, gdzie idziemy, natomiast samego ruchu w niej nie ma. Jest tutaj jakieś oczekiwanie. Co jest uwalniane, co odchodzi do przeszłości, albo co jest głębokim tłem tego wszystkiego, co się dzieje. Wyjście w nieznane, zrobienie czegoś na oślep, zrobienie czegoś bez wcześniejszej wiedzy, tak? Więc Takie zagranie, które niektórym może właśnie wydawać się głupie, dlatego ta karta nazywa się głupiec, bo głupiec nic nie wie, bo głupiec nie wie, w co wchodzi. Może być tak, że teraz niejako dla przeciwwagi jesteście nadmiernie ostrożni i dlatego nie chcecie się ruszyć, bo wiecie, jak to jest spadać w przepaść i nie wiedzieć za bardzo, co tam na was czeka. Ale był tu jakiś akt odwagi. Teraz tej odwagi jakby jest mniej. Wynik sobie zobaczymy na końcu. Teraz zobaczmy, jakie jest wyzwanie w tej sytuacji. Zachować spokój <laughs> w tym wszystkim. Też mam wrażenie wytrzymać w bierności, bo to wcale nie jest takie proste. Może być taka sytuacja, która was prowokuje do tego, żeby walczyć, żeby się ruszyć, żeby właśnie nie wiem, czemu słyszę nie poddać się, chociaż cztery miecze nie są kartą poddania się, to jest całkowicie zgodne z wolną wolą. Położenie się w spokoju po to, żeby odpocząć, żeby dojść do siebie, żeby się zregenerować. To jest energia, w której jesteśmy strzeżeni. Przypuszczam, że jest tu jakiś brak poczucia bezpieczeństwa. Niemożność utrzymania umysłu w takim właśnie stanie bliskim nirwany, w stanie równowagi, bo obawiamy się, że nie jesteśmy właśnie w równowadze, albo ta równowaga jest chwiejna i w każdej chwili może zostać utracona i dlatego jest potrzebny nasz ruch. Ok. Jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Zupełnie inna energia, taka spontaniczna, tak? Czyli jeśli nie możesz utrzymać swojego umysłu w spokoju, jeśli nie możesz mieć tego takiego bazalnego poczucia, że wszystko jest ok, postaw na ekspresję emocji. Być może jest coś w tych emocjach, co blokuje możliwość uspokojenia się. Być może jakieś emocje tak mocno buzują, że no właśnie, że pojawia się taki dodatkowy sygnał, który nie pozwala działać z pozycji takiego uspokojonego umysłu. Ważna jest ekspresja. Rycerz kielichów to jest ktoś, kto wyraża swoje uczucia, więc jeśli czujecie, że ciężko się uspokoić, że ciężko znaleźć taki punkt ciszy w umyśle, zwróćcie uwagę na to, czy wyrażacie w należyty sposób swoje uczucia, czy czegoś nie trzymacie pod pokrywką.
Ok? Wasza siła w tym miesiącu to <laughs> król denarów, czyli poczucie panowania nad sytuacją materialną, nad rzeczywistością w obszarze pracy, zasobów, czasu, ciała, zdrowia. Jest tutaj moc i odpowiedzialność płynąca z doświadczenia, tak? Bo król denarów to ktoś, kto przeszedł całą drogę i zgromadził różne dobra i teraz wie, jak nimi zawiadywać, wie, co z nimi robić, wie, jak je pożytkować we właściwy sposób. Więc pod tym względem jesteście kryci. Na czym się skupić w tym miesiącu? Siła. Rzadko tak widzę tą kartę, bo ona generalnie mówi o tym, żeby integrować w sobie to, co ludzkie i to, co zwierzęce. Żeby nie uważać swoich popędów, swojej żądzy za coś niepożądanego, za coś, co przeszkadza, tylko właśnie tak to zintegrować i wykorzystywać tego siłę, żeby dokonywać rzeczy, których nie da się dokonać bez właśnie takiej zwierzęcej siły. A tutaj to w ogóle mam wrażenie, że ta moc zwierzęca pozwoli wam czarować. Myślę, że trzeba się skupić na czymś bardzo, bardzo istotnym, bardzo, bardzo ważnym, co do tej pory wydawało się niedostępne. To też jest ósemka, więc widzicie, tu jest jakieś przejście poza ograniczeniami własnego umysłu po to, żeby realizować dalekosiężny cel. Cel, który być może nie jest dla was bezpośrednio dostępny, tak jak tutaj widać. Ona sama nie wybiera się na tą wysepkę, żeby to jajo się wylęgło, tylko wysyła tam różne gady i płazy, żeby przepłynęły i żeby podłożyły drewna, żeby ten ogień płonął i żeby ten smok z tego wszystkiego się wykluł, tak? Więc mamy tutaj współdziałanie tego, co zwierzęce i tego, co niezwierzęce, tego, co, nie wiem, ludzkie, czarodziejskie, przemyślane, tak? Korzystajcie i z tego, i z tego. Być może tego dotyczy to niewidzenie, że widzicie tylko jedną swoją stronę. Może widzicie tylko swoją stronę umysłową, a może właśnie nie doceniacie swojej strony umysłowej i stąd jest brak takiej koherencji w działaniu, brak pełnej pary, która jest potrzebna do zrealizowania tego działania. Ta karta mówi: integruj i jedno, i drugie, i jedno, i drugie jest tobie ważne, i pasja jest ważna, i żądza jest ważna, i intelekt jest ważny, i przemyślenia, i jakiś taki wyższy cel, to też jest ważne, tak?
Co się dzieje w efekcie? <laughs> Paź kielichów. Jakieś pojawiają się dobre wieści, jakieś rozluźnienie, tak? To jest zupełnie inna energia niż to osiem mieczy i niż ten czekający tutaj na rozstaju człowiek. To jest poczucie, że moje serce się otworzyło, że wychodzi z niego coś niespodziewanego i że jest to krzepiące. To jest krzepiąca energia, to jest energia bardzo radosna, szczęśliwa, nieśmiała, może trochę naiwna, na pewno niewinna. Mam tu wrażenie pozytywnego zaskoczenia, poczucie ruszenia z czymś do przodu i też wsparcia emocjonalnego od innych. Więc myślę, że ta energia miłosna, która się tu pokazała, czy też energia partnerstwa, ona będzie się mogła zrealizować, bo będziecie potrafili wyrazić swoje uczucia we właściwy sposób i tak zaprzęgnąć wszystkie strony swojej osobowości, żeby one działały na waszą korzyść. Więc myślę, że ta energia ośmiu mieczy ma duże szanse zostać w tym miesiącu może nie tyle przełamana, co przejrzana. Finansowo wygląda u Was dobrze, ale zobaczymy jeszcze, co mają Wam do powiedzenia anioły obfitości. W kwestii przyciągania do siebie obfitości, w sprawach finansowych, w sprawach pracy. Jaki jest dla Was komunikat? Aha. Wykonaj pracę. Nie wystarczy marzyć czy modlić się. Trzeba też podjąć rzeczywiste działania, rzeczywiste kroki, które <laughs> to nie tak łatwo przetłumaczyć. Boskość, wszechświat prowadzi was, żebyście te kroki podjęli, tak? Tylko że to wy musicie je podjąć. Ona wam tylko pokazuje, co trzeba zrobić, natomiast to wy musicie to zrobić. Stała, konsekwentna praca nad priorytetami, z priorytetami pozwoli im zakwitnąć jak bogaty ogród kwiatowy, tak? Czyli skupcie się na priorytetach i wykonujcie po prostu pracę, nie poprzestając na, nie wiem, intelektualnych wyobrażeniach, marzeniach, modlitwach. Druga karta jest talii anioły i przodkowie i powie nam, kto jest waszym przewodnikiem w tym miesiącu. Jakiego macie przewodnika w tym miesiącu?
Raki. Macie bęben. Bęben, który mówi o śnieniu i o podróży. I to są właśnie te rzeczywiste kroki, które trzeba podjąć, czyli nie tylko śnić, tak? Ale też wyruszyć w podróż. Przepraszam, ja mam tutaj tyle tych pudełek i książeczek, że czasami nie jest mi łatwo to znaleźć, ale już wam czytam, o co chodzi z tą kartą. Podróżuj do środka siebie, żeby odkryć wglądy i informacje, które są istotne na waszej drodze. Potem idź za przewodnictwem. Więc mamy tutaj takie przewodnictwo płynące prosto z serca Matki Ziemi, bo tym jest bęben, tak? Możecie czuć połączenie z innymi światami. Ta mądrość i inteligencja Ziemi i jej magia otacza was. Ten bęben jest echem bicia serca Matki Ziemi i jego bicie, tak, jego wibracja oczyszcza waszą wizję, tak? Te maski, te nie maski, te opaska z oczu spada, tak? Zaczynacie widzieć wyraźnie, szczególnie swoją wizję wewnętrzną, to co jest w was. To, co widzicie w snach i właśnie w wewnętrznym widzeniu, to nie jest wyobraźnia, lecz przewodnictwo. Szczególnie jeśli pojawia się raz po raz, jeśli pojawia się w jakimś powtarzalnym cyklu. I ma to potencjał, żeby stać się rzeczywistością. Marzenia stają się rzeczywistością, wiedzcie to i żyjcie zgodnie z tym. Mamy takie powiedzonko, że marzenia się spełniają, a ja lubię jego inną wersję, że marzenia się spełnia. I to idzie w parze razem z tą energią od aniołów. Rób to, co do ciebie należy, tak? W ten sposób spełnia się swoje marzenia. One tak same z siebie to one potrzebują naszej pomocy, żeby się spełnić. Kolejna karta w kwestii miłości. Mamy talię szamańskiego uzdrowienia i poprosimy o jedną kartę dla raka. Dla raka. Jedna karta. Miłość do siebie. Proszę bardzo, jak ładnie. 41.
Zawsze staramy się bardzo dobrze myśleć o tych, których kochamy. Nawet obcym osobom dajemy przywilej korzyści. Zakładamy, że są wspaniałe, tak? Ale kiedy przychodzi do miłości własnej, wiele osób spośród nas wypada bardzo słabo. Kochać siebie to akceptować niedoskonałość, objąć uczenie się i objąć też walkę z pożerającymi wszystko płomieniami zwątpienia w siebie. Po to, żeby znaleźć energetyczną równowagę, która jest w każdym z nas i w każdej z nas. Bądźcie świadomi tego małego wewnętrznego głosiku, który być może powtarza wam jakieś negatywne samooceny, które były waszym udziałem, kiedy byliście dzieckiem. Może to jest głos byłego partnera, partnerki, kochanka, kochanki, przyjaciela, przyjaciółki, którzy was zaszufladkowali, którzy dali wam jakąś nazwę, a wyście to zaakceptowali. Te samosądy nie mają miejsca w pełnej i zdrowej relacji, którą koniecznie trzeba ze sobą mieć. <laughs> Tylko wtedy, kiedy znajdujemy miłość do siebie, tylko wtedy jesteśmy w stanie zaoferować ją innym. Więc być może ta miłość, która się tu pokazuje, ten paź, ten rycerz i te dwa kielichy, to jest dopiero uczenie się miłości do siebie, uczenie się też wyrażania miłości do siebie, być może w jakichś aktach, być może w jakichś czynach, być może właśnie nawet w realizowaniu priorytetów, wiecie, tak sobie myślę. To jest świetny wyraz miłości do siebie, kiedy potrafimy sobie powiedzieć, to jest moim priorytetem, a nie na przykład to, co ktoś mi powiedział, że mam zrobić. To wcale nie jest takie proste czasami postawić sobie granicę i powiedzieć, ok, ale najpierw ja. Najpierw to, co jest ważne dla mojej duszy. Bardzo często stawiamy sobie na tej liście, w tej kolejce rzeczy do wykonania, rzeczy, które nie są nasze, o które poprosił nas ktoś inny, jako pierwsze. Nie zawsze tak musi być. Wyrazem miłości do siebie jest też właściwe kolejkowanie rzeczy, tak żeby to, co karmi moją duszę i moje serce, było na pierwszym miejscu.
I to nie ma nic wspólnego z egoizmem. Takim pojmowanym, wiecie, że o, egoizm to zła rzecz. To nie ma nic z tym wspólnego. Miłość do siebie to nie jest egoizm. <laughs> I ostatnia karta jest w talii Wszechświat cię wspiera. Kochany raku, kochana raczyco, Wszechświat cię wspiera. I co ma ci do powiedzenia ten wszechświat dzisiaj? Chcę ci powiedzieć, że pośród niedogodności znajduję głębsze znaczenie i osobisty rozwój. Czyli osobisty rozwój i głębsze znaczenie nie zawsze jest nam podawany na tacy i nie zawsze smakuje jak turecki przysmak, rahat łukum albo cokolwiek innego uwielbiacie. Nie wiem. Jedni lubią lody, inni czekoladę, a inni krewetki. To nie zawsze tak smakuje. Czasami jest niewygodnie. Powiedziałabym, że bardzo często jest niewygodnie. I ta niewygoda też jest wskazówką, w którym kierunku rosnąć. Więc popatrzcie na przeciwności, na potknięcia, na wyzwania jako zachętę, a nie jako kłodę pod nogi. Życzę Wam pięknego miesiąca. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w następnych czytaniach. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.